Dzisiejszy temat jest bardzo kontrowersyjny, ale mimo wszystko niezależnie od tego, po jakiej stronie staniecie, czy jakie macie gdzieś tam przemyślenia odnośnie tej sprawy, to chciałbym, abyście wysłuchali mnie do końca i po prostu nawet w komentarzach, jeżeli będziecie z kim gadać, to po prostu uszanować to, co piszę, argumentować jakoś tak sensownie, no i nie wbijać się w siebie, dlatego jakby starajmy się utrzymać to jakoś tak w cywilizowanych warunkach. A dzisiejszy temat jest to streaming, stream snajperzy, blacklistowanie oraz możliwości streamerów, więc będzie całkiem ciekawie.
They are never allowed in anything that the actual good guilds on the Alliance are doing. And it's vice versa as well. So you won't get any actual good raids. You'll never actually get any good gear. And eventually, if you want to keep stream sniping, you're going to be doing it while I have double your gear.
Streamerzy ostatnimi czasy stali się takim jednym z głównych tematów, takich, wiecie, gorących, jeśli chodzi o community Klasika. Ludzie, którzy lubią po prostu Klasika, uważają, że streamerzy to jest coś, co źle wpłynie na grę, że granie na ich serwerach będzie, wiecie, słabe, dlatego że tam lista powodów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nas i w zasadzie mnie przykuła taka główna rzecz, otóż jest to wypowiedź danego streamera, chodzi tutaj o sodapoppina, który wypowiedział się w temacie stream snipingu, które jakby jest dosyć bardzo kontrowersyjny i striggerowało mega mocno ludzi. Więc teraz obiektywnie opiszę tą sytuację, a następnie powoli, tak jakby subiektywnie będę mówił, co ja na ten temat myślę oraz jakieś tam swoje przemyślenia. A więc jak to się wszystko zaczęło? No aktualnie mamy dosyć sporo streamerów, którzy na fali popularności streamują sobie Klasika. No i jak to zwykle bywa przy takich streamach, często zdarza się, że pojawi się jakiś stream sniper. No i właśnie sodapoppin, będąc na jednym z takim streamie, został po prostu zabity i tam się rzeczywiście denerwował. Tutaj warto też jeszcze powiedzieć, czym jest stream sniping. Stream sniping jest znany bardzo dobrze praktycznie we wszystkich grach online i chodzi tutaj o to, że osoba, która streamuje, po prostu osoby, które siedzą u niego na streamie, są w stanie zobaczyć, gdzie ta osoba jest, a następnie iść i na przykład tej osobie przeszkadzać, albo trollować, albo jakieś gdzieś tam spamować, zabijać moby, zabijać streamera i tak dalej, i tak dalej. Chodzi po prostu o to, że na odpalonym streamie osoba jest w stanie patrzeć, co dokładnie streamer robi, czy na przykład chowa się gdzieś w jakimś FPS-ie za jakimś krzakiem, czy w grze MMO farmi sobie moby i aktualnie ma mało HP na przykład.
Oh.
Laser!
Oh, there it is, dude.
There's the emote.
The wiggle.
There it is.
There it is, dude.
There it is.
Report player. Stream sniping.
Od razu mówię, że stream sniping niekoniecznie musi być czymś stricte mega złym. Czasami jest to po prostu to, że ktoś biega za kimś i po prostu biega i tyle, no nie?
Action is coming. Action is coming. Action is coming.
Jak stream sniping wyglądałby w World of Warcraft? Otóż no wyglądałby to w taki sposób, że biegasz sobie po krainie, levelujesz, robisz coś, a następnie osoba, która jest na streamie, widząc to, gdzie jesteś, zmierza dokładnie w twoim kierunku, dokładnie w to miejsce, gdzie jesteś, wybiera sobie moment, kiedy ciebie zabić. Często też bywa tak, że zbiera jakby grupę, no i po prostu zabija streamera, gnębi go, stara się gdzieś tam, wiecie, zabijać mu mopki, przeszkadzać i tak dalej, i tak dalej. I coś takiego właśnie stało się z Sodapoppinem, czyli będąc na jednym ze swoich streamów, robiąc sobie różne swoje rzeczy, wpadła w niego ekipa, czy tam jakiś jeden koleś po prostu uprzykrza mu życie, zabijał go cały czas, łapał go w momentach, kiedy nie był gotowy na walkę i tak dalej, i tak dalej. Soda oczywiście, jakby naturalne jest to, że się zdenerwował, no i wpadł na pewien pomysł, jak sobie z tym pomysłem zaradzić. Otóż wymyślił on koncept tak zwanej czarnej listy i na tą czarną listę mają trafiać gracze, którzy będą właśnie stream snajpować, czytaj po prostu wchodzić na streamy, zabijać streamerów, przeszkadzać im w graniu i następnie taka osoba trafi na blacklistę. Więc jeśli w przypadku Sodapoppina, on będąc w hordzie trafi się jakiś tam aliant, który będzie go zabijał, no to trafi na tą czarną listę. No i w teorii tą czarną listę powinna respektować druga strona, czytaj Alliance, i osoby, które będą w Alliance, powinny nie zapraszać tej osoby na tej liście do gildii, nie zapraszać na eventy, nie zapraszać na rajdy i po prostu odsuwać go jak najbardziej od całej tej takiego community, żeby po prostu nie mógł sobie pograć, czyli masz gościu pograne. No i nawet jeśli będzie chciał stream snajpować, czy też dalej zabijać, no to przynajmniej będzie to robił w momencie, kiedy nie będzie miał gearu, bo streamer będzie miał już lepszy gear, a ta osoba nie będzie mogła nic zrobić, bo nikt ją nie zaprosi na raid. Przynajmniej to jest taki idealistyczny właśnie pomysł. I rzecz jasna działa to też w drugą stronę, czy to jeżeli na przykład jest jakiś hordziak, który będzie uprzykrzał życie Alliance, no to tamci będą mogli wystosować taką listę do hordy i vice versa, w ten sposób będą sobie eliminować tych stream sniperów. No i rzecz jasna rozpoczęła się cała wrzawa, że jakby kim są streamerzy, by dyktować warunki? Dlaczego na przykład ktoś miałby respektować to? No i w efekcie w sumie dużo osób się z nimi zgadza, dużo osób się, w zasadzie powiedziałbym, że większość osób się nie zgadza właśnie ze streamerami, dlatego że brzmi to, jakby oni, kurde, byli pępkiem świata. No i w efekcie te osoby, które się wkurzyły na to, powiedziały, że jeżeli ktokolwiek kiedykolwiek trafi na tą listę Blacklist, to będzie mógł dołączyć do gildii The Blacklist i będzie to taka organizacja na wszystkich serwerach, gdzie osoby wrzucone na tą listę będą wchodzić do tej gildii, będą razem progresować i będą jeszcze bardziej zmasowanie atakować właśnie streamerów. Więc tutaj bym powiedział, jeżeli chodzi o obiektywną taką, może nawet nie tyle co opinię, tylko taki obiektywny opis tego, co się zdarzyło i powoli, powoli będziemy teraz przechodzić do takich moich subiektywnych przemyśleń oraz tego, co ja sądzę na ten cały temat. Rzecz jasna, jakby miejcie na uwadze to, że ja również jako streamer będę jakby grawitował nieco w jedną stronę. Jest to raczej naturalne, zwłaszcza że ja również sam Byłem właśnie gankowany, albo bardziej stream snipowany, zabijany, gdzieś tam uprzykrzano mi życie, więc jakby z mojej strony od razu ktoś może powiedzieć, o, ty będziesz za nimi, natomiast uwierzcie mi, że możecie się zdziwić na temat tego, co ja jeszcze sądzę na ten temat. A więc zacznijmy od podstawowej rzeczy, którą trzeba sobie na początku wyjaśnić. Gankowanie oraz stream snipowanie. Czym to się różni? Czy to jest dokładnie to samo? Gankowanie jest to nic innego jak zabijanie jakichś innych graczy, gnębienie ich, zabijanie ich. Najczęściej jest to również zabijanie graczy słabszych, zabijanie graczy z mniejszym levelem, czy po prostu wpadanie w parę osób w jedną osobę, albo po prostu kampienie gościa, czy to jeżeli jest na tym samym ekspowisku i będziesz go sobie zabijał i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest to w większości coś, co jest w ramach, że tak to powiem, świata. Czytaj, ja biegnę sobie przez krainę, widzę jakiegoś hordziaka, no i po prostu atakuję go, zabijam, jeżeli będę go widział gdzieś tam dookoła, to również cały czas będę go gdzieś tam zabijał, albo w drugą stronę, ja biegnę sobie przez krainę, jak akurat przebiega sobie jakiś hordziak, zobaczył mnie, zaczął mnie zabijać i to jakby jest naturalne i normalne, no nie? Więc w zasadzie nigdy nie wiemy, gdzie jest nasz przeciwnik, albo czego możemy się spodziewać. Przeciwnik może się schować, może się na nas czaić, albo my możemy czaić się na przeciwnika, możemy też się schować, możemy sobie biegać po krainie, zabijać losowych graczy, albo trafiać akurat na tych, których już wcześniej gdzieś tam spotkaliśmy. Stream sniping z kolei jest bardzo podobną rzeczą. Również chodzi tutaj o zabijanie, również chodzi tutaj o gnębienie, również chodzi o tego typu rzeczy. Natomiast celem tutaj jest dokładnie jedna osoba, ta konkretna, czyli chodzi tutaj o streamera. No i przewagą stream snipingu jest to, że dokładnie wiesz, gdzie jest dana osoba, co w tym momencie robi, co planuje robić i kiedy można rzecz jasna się na nią zaczaić. Czytaj, powiedzmy, mamy sytuację, w której walczyłem z paroma mobami, mam mało HP, akurat możesz wtedy wybiec, patrząc na streama, że jestem nieprzygotowany i mnie po prostu zabić. Takie coś również może być w przypadku regularnego gankingu, jeżeli widzimy jakiegoś gracza, że gdzieś tam ten, zaczaimy się i po prostu go gdzieś tam zabijemy. I to jest ok. To dlaczego to drugie nie jest ok? No właśnie to drugie nie jest ok, dlatego że jednak patrzysz na tego streama, jednak masz dokładne informacje, gdzie kto jest i jakby no jesteś w stanie przewidzieć, co będzie działo się dalej, czy streamer gdzieś tam jest przygotowany, nie jest przygotowany i to jest zasadnicza różnica, która podchodzi według mnie troszkę pod taki cheating i troszkę takie naginanie zasad. Więcej o tym za chwilę jeszcze to wszystko rozwinę, spokojnie. Więc czy stream sniping jest słuszny? Chwilę przed nagraniem tego materiału, w zasadzie jakieś 40 minut temu, zrobiłem taką ankietę na moim kanale w karcie społeczności, gdzie zapytałem się was, opisując wam pokrótce mniej więcej tą całą sytuację, co wy sądzicie na ten temat. Czy takie blacklistowanie ludzi, czyli ludzi, którzy gankują, wpisywanie ich na taką listę, to jest coś słusznego, czy jest to coś niesłusznego, albo takie trochę tak, trochę nie.
No i tutaj możemy zobaczyć, że zdecydowana większość ludzi uważa, że jest to niesłuszne. No i taka blacklista jest po prostu niefajna, argumentując to wieloma tam argumentami. Postaram się poczytać troszkę na ten temat, żeby też jakby dostosować swoją wypowiedź, żeby zaadresować niektóre rzeczy. Później mamy osoby, które są takie 50 na 50, czyli no trochę słusznie, trochę niesłusznie. No i zdecydowana mniejszość są ludzie, którzy twierdzą, że tak, blacklistowanie powinno być, że jest to po prostu słuszne, zagankowanie powinno gdzieś tam się takich ludzi wkładać do karceru. Stąd też teraz moja opinia, czy stream sniping jest słusznym. Osobiście uważam, że stream sniping nie jest słuszny, ale tak jak już mówiłem, jestem streamerem, stąd też jakby moja perspektywa jest bardzo taka jednokierunkowa. Więc opisałbym to na przykładzie wielu, wielu różnych sytuacji, które miały miejsce. Chociażby to, jak levelowałem sobie postaci na PvP serwerze, ludzie gdzieś tam mnie zabijali. Albo jeżeli robiłem sobie jakiś tam wyższolevelowy content, no to ludzie z lepszym gearem wpadali do mnie, patrząc na stream, gdzie jestem, dokładnie, nieważne czy będąc na zadupie, przychodzili do mnie i mnie gdzieś tam zabijali. Więc no moje zdanie jest jednoznacznie, że jest to po prostu cheating. Jest to wyciąganie konfliktu, który w innym momencie, w innym razie byłby po prostu w ramach gry, poza tą grę. Czytaj, jeżeli ja byłbym właśnie w tej danej krainie i po prostu ktoś przypadkowo by na mnie wpadł, albo nawet jeśli jakaś gildia, która zajmuje się tego typu rzeczami, czyli zabijaniem konkretnie graczy, czyli powiedzmy jest taka sytuacja, że ja biegłem sobie przez krainę i ktoś na przykład zareportował, napisał na Whisperze, hej, ten koleś, którego wyszukacie, jest gdzieś tam na serwerze, biega właśnie gdzieś tam w tę stronę. I te osoby by mnie szukały w tamtym miejscu, to jest jak najbardziej okej, bo jest to w ramach gry i takie rzeczy miały miejsce już w klasiku. No i nie tylko w zasadzie w klasiku, tylko jest to w zasadzie naturalna konsekwencja gry, naturalna konsekwencja bycia na PvP serwerze. Z kolei stream sniping, no jest to cheatowanie. Po prostu widzisz, gdzie ja jestem, widzisz, co ja robię, jesteś w stanie dorwać mnie gdziekolwiek będę i cokolwiek będę robił. Stąd też uważam to, że jest to niezbyt fajne, ale z drugiej strony ktoś może tutaj argumentować, że to po co streamujesz? Jakby to jest, jakby tego musisz się spodziewać, ale do tego jeszcze jakby te argumenty będę starał się nieco porozwijać po kolei każdy, żeby jakby poświęcić im troszeczkę też czasu. Stąd też ja uważam, że jest to niefajne. Psuje to zabawę mi, psuje to zabawę wszystkim ludziom na streamie, no i jakby to nie jest takie główne, że o, mi się nie podoba, to tak nie powinno być. Bardziej chodzi tutaj o to, że porównałbym to na zasadzie zabawy w chowanego. Wyobraźcie sobie, że ja jako streamer byłbym, na przykład bawimy się w chowanego. Ja po prostu zamykam oczy, liczę do 10, następnie odwracam się i szukam sobie innych graczy, powiedzmy, którzy też bawią się dokładnie w tą grę. Stream Sniper z kolei, on w trakcie odliczania do 10 cały czas ma otwarte oczy i cały czas patrzy, kto gdzie się chowa. Uważacie, że to jest ok? Uważacie, że jakby osoba, która cały czas widzi, gdzie się chowaliście albo co robicie, to jest ok?
No, to jest taki troszkę bardzo dosadny przykład, ale mniej więcej jest najbliższy temu, jakby opisać właśnie ten stream sniping, ale tak jak mówiłem, o tym jeszcze za chwilę powiem nieco więcej. Przejdźmy do samych streamerów. Wielcy streamerzy, tak jak już mówiłem na początku, mają bardzo, ale to bardzo duży wpływ na grę. Jakikolwiek serwer, który zostanie podjęty przez właśnie tych streamerów, będzie diametralnie wyglądał inaczej. Stąd też osoby, które jakby nie przepadają za tym wszystkim, najprawdopodobniej wybiorą po prostu serwery inne. Jakby jakie są minusy na bycia na takim serwerze? No chociażby to, że ekonomia będzie wyglądała zupełnie inaczej, że większość graczy na serwerze albo naprawdę setki, jak nie tysiące graczy będą na skinienie streamera, zwłaszcza jeżeli są to duże osoby, przez co będą oni bezkarni, będą mogli sobie robić co chcą. Jeżeli podpadniesz takiemu streamerowi, no to będzie w stanie zebrać ogromną grupę, wjechać ci na miasto, nie dać ci grać. Powiedzmy, ekonomia również będzie na tym cierpieć, bo przedmioty, które w innym wypadku trafiałyby do obiegu, do ekonomii, zmniejszając ceny, podwyższając ceny, będą trafiały do streamerów, którzy po prostu będą sobie robić z tym, co chcą. Będą mieli po prostu rzeszę fanatyków, którzy będą dawali im gold i nie jest to fajne w momencie, gdy będziecie chcieli pograć z jakimiś ludźmi, a ci ludzie wyjdą wam z grupy, bo jakiś streamer zalogował się i muszą za nim po prostu pobiegać, więc zdaję sobie sprawę z tego, że streamerzy mają bardzo dużą, nawet nie tyle co odpowiedzialność, ale bardzo dużą moc w swoich rękach i jest to bardzo niezdrowe, dlatego że w niektórych przypadkach jest to w stanie jakby spowodować wiele kłopotów. Ale z drugiej strony, patrząc na to też tak powiedzmy z tej pozytywnej strony, można jakby wyciągnąć z tego dużo fajnych eventów, dużo fajnych jakichś tam rzeczy może wyniknąć właśnie z tego, że gdzieś tam streamer jest, ale też jest bardzo dużo minusów i nie dziwię się, oj, przepraszam, i nie dziwię się, że ludzie będą starali się uniknąć tych streamerów. Pojawił się również temat streamerów jako plusy i minusy. Czytaj, była taka wypowiedź, że streamer ma bardzo dużo benefitów, na przykład to, że dostaje gold, dostaje pomoc, ma łatwiej, żeby wejść do gildii, będzie bardziej, wiecie, dużo ludzi będzie z nim sympatyzować, będzie dostawał jakieś tam różne podarki, pomoc i tak dalej, i tak dalej. No i jakby jeżeli są takie plusy, to również są minusy w postaci tego, że tego streamera będziemy mogli łapać i zabijać go na streamie. Więc no... <laughs> I tu przechodzimy do sekcji jak zwalczać stream sniping według w sumie was. Poczytałem troszkę waszych wypowiedzi, poczytałem mniej więcej co inni ludzie piszą i postanowiłem nieco troszeczkę tutaj to opisać i przedstawić. Pierwszą rzeczą jest włącz delay. No i włączenie delayu na streamie spowoduje, że po prostu osoby, które będą oglądać tego streama, będą widziały zdarzenia, które będą minutę, 2 minuty, 3 minuty, 4 minuty i tak dalej, i tak dalej. Więc takiego stream delaya rzeczywiście można sobie włączyć i w ten sposób stream sniper nie będzie dokładnie wiedział, gdzie jesteśmy. I ja powiem szczerze, że jest to gówno prawda. Zwłaszcza jeżeli chodzi na przykład o taką grę jak World of Warcraft Classic. Jeśli chodzi o jakiegoś FPS-a, to rzeczywiście takie parę minut delaya będzie dosyć skuteczne, dlatego że zanim dojdzie do momentu, w którym będziesz w stanie oglądać tego streamera, to już będzie kolejna runda, więc podglądanie jego po prostu nie będzie miało sensu. W Classicu, jeżeli zerkniemy sobie, to podróżowanie oraz questowanie zajmuje bardzo, bardzo dużo czasu.
Więc tutaj takie rzeczy jak delay, czy zakrywanie mapy, czy ukrywanie swojej lokacji nie ma absolutnie żadnego wpływu. Jedyne, co tak naprawdę osiągniemy, to to, że będziemy jeszcze bardziej odseparowani od swojego czatu, nie będziemy w stanie reagować na czat, nie będziemy w stanie rozmawiać z ludźmi, a Stream Sniper i tak, i tak nas znajdzie. Dlatego, że minuta, czy 5 minut, czy nawet pół godziny w tę, czy w tę, nic tak naprawdę nie zmieni, bo i tak będzie wiedział, gdzie dokładnie jesteśmy, patrząc mniej więcej, gdzie byliśmy jakiś czas temu, będzie mógł nas łatwo znaleźć, dlatego że bardzo często w jednym miejscu questujemy przez powiedzmy 20 czy nawet pół godziny. Wyłącz stream. To też jest jeden z takich argumentów, który kompletnie już, to akurat według mnie jest już takie troszkę takie poniżej pasa. Jakby wiem, że ludzie się gdzieś tam denerwują z tego powodu na temat streamerów i tak dalej, natomiast wyłączenie streama to jak ja bym wam powiedział, że nie idźcie do pracy. Nie wiem, ktoś się z was śmieje w pracy, nie idźcie do pracy. Jakby w większości przypadków streamerzy, no to jest jednak jakiś gdzieś tam zawód, myślę, że można już to mniej więcej tak traktować, zwłaszcza że te osoby zarabiają dosyć sporo pieniędzy i to nie chodzi o to, że zarabiając sporo pieniędzy można nazywać to zawodem, natomiast jest to bardzo porównywalne chociażby do tego, co dzieje się w telewizji, reality show, czy jakieś inne tam transmisje, nadania, no i to jest taki troszkę mem, że streamerstwo to nie jest praca, niemniej jednak dosyć sporo streamerzy spędzają czasu, jakby zdecydowanie więcej niż powiedzmy na regularną pracę, często siedzą o wiele, wiele dłużej, robią różne rzeczy, więc dają przede wszystkim rozrywkę, a jakby sposobów rozrywki jest dużo, to jest po prostu praca, więc to nie jest jakby absolutnie żaden argument. Zbierz ekipę. I to rzeczywiście jest z takich trafnych argumentów, żeby zebrać sobie jakąś grupę, a następnie z tą grupą po prostu odeprzeć atak. Natomiast no tutaj problem jest taki, że powiedzmy na moim przykładzie wam podam, był sobie taki rogue, który w trakcie mojego levelowania, gdy ja sobie levelowałem postać, przychodził i po prostu mnie zabijał. Na strzała po prostu robił premade'ową postać, albo miał już jakąś tam gotową postać i mnie po prostu zabijał z tytułu tego, że jestem po prostu niskolevelową postacią. Więc gdy poprosiłem o pomoc ludzi na streamie, rzeczywiście zebrało się 5-10 osób, które gdzieś tam latały dookoła mnie, no i nagle ten koleś jakoś tam rezygnował. No i po prostu siedział sobie przez powiedzmy 20 minut cicho, ludzie gdzieś tam zaczęli odbiegać dookoła, pojawił się, zabijał mnie znowu i znikał. I tak po prostu w kółko. W ten sposób nie byłem w stanie go w jakikolwiek sposób dorwać. Nawet zapraszając jakichś tam Demon Hunterów, udało się go zabić raz czy dwa razy, zawołał sobie kolegów, po prostu pojawiało się coraz więcej osób i w efekcie nie byłem w stanie absolutnie grać. I jedyne co robiłem, to tak naprawdę marnowałem czas ludzi, którzy przyszli mi na pomoc, bo oni nie byli w stanie po prostu mi jakoś tam sensownie pomóc, a nie mogli biegać dookoła mnie praktycznie cały czas, więc no to też jest taki troszkę średni argument. To byłby argument w momencie, gdyby jawnie ktoś mnie gdzieś tam atakował, przyjdzie 10 osób, zabijemy je i tyle. No bywało też i w ten sposób, chociaż są i bardzo uprzykrzający ludzie.
No i tutaj na przykład nie dawało nic, na przykład przechodzenie na inny serwer nie dawało, bo ta osoba potrafiła skakać po serwerach tylko żeby mnie znaleźć na tym serwerze i mnie zabić, czy też zabijać mi moby i tak dalej, i tak dalej, więc uwierzcie mi, że nawet ignorowanie takich osób nie dawało nic, jeżeli ktoś chce dopiąć swego, to po prostu dopnie i jedyne co osiągnę, to będę marnował wasz czas. Kolejny argument, nie graj na PvP serwerze i to jest jeden z kolejnych takich dosyć ekstremalnych, powiedziałbym, przykładów, dlatego że no <laughs> tutaj dochodzimy do takiego czegoś, że jakby rzeczywiście, jeżeli nie chcesz być gankowany, nie chcesz być zabijany, no to jakby nie graj na PvP serwerze. Natomiast tak jak już mówiłem, ja osobiście i pewnie wiele innych osób nie ma absolutnie żadnego problemu z gankowaniem. Natomiast stream snajpowanie to jest zupełnie inny temat. I tak jak już Wam mówiłem na podstawie tamtych innych wypowiedzi nieco wcześniej, stream sniping jest to po prostu cheatowanie, nie jest to fajne. No i szczerze mówiąc, ja powinienem mieć takie same szanse jak ty masz, natomiast jeżeli stream snajpujesz, no to wykorzystujesz jakby jakąś tam przewagę, wykorzystujesz coś, co po prostu jest nie w ramach gry i jest po prostu uznawane za cheaterstwo i tyle, no. Więc nie chodzi o to, że ja, specjalny płatek śniegu, książę powiem, że tak nie może być, tylko po prostu no nie jest to fajne, jeżeli ktoś w grze powiedzmy ma wallhacka i po prostu przychodzi ciebie cały czas zabijać i cały czas hakuje i tak dalej, nie? Przejdźmy jeszcze do ostatnich parę punktów, na przykład nadużycie blacklisty. Zdarza się tak, że czasami osoba, która nas zabija, nie jest stream sniperem, a po prostu obwinia się ją za stream sniping, tak? Czytaj, no wiele sytuacji było, gdzie były dramy nawet na tej podstawie, obwiniało się ludzi za to, że stream snipowali, więc taka lista mogłaby być nadużywana, co byłoby bardzo niezdrowe. Powiedzmy, komuś coś po prostu nie podpasowało, powiedział coś złego, wrzucasz ją na tą osobę, na tą blacklistę, można byłoby to wykorzystywać w naprawdę niefajny sposób, stąd też to też nie jest jakieś takie idealne rozwiązanie. No i wiem, że często będąc w afekcie, będąc w takim gdzieś tam złości, jesteśmy w stanie podejmować różne nieracjonalne decyzje, stąd też to też trzeba wziąć gdzieś tam pod uwagę. No i ostatnie, streamer może, a ja nie. No i tutaj też znowu ocieramy się dokładnie o to, co mówiłem wcześniej. Jeżeli zobaczycie sobie na jakiegoś streamera, który nawet gankuje, nawet zabija, to sprawdźcie, czy ten streamer on patrzy, gdzie jest jego ofiara? Raczej nie. W większości wypadków jest to po prostu dana losowa osoba, która jest akurat w tej krainie, gnębi się, zabija, natomiast ten streamer nie patrzy, gdzie ta dana osoba jest. I tu dochodzimy troszkę do hipokryzji, bo na przykład sam sodapoppin mówił, że o, stream sniping to złe i tak dalej, a sam później na przykład stream snipował biegając za Asmongoldem, zresztą sam byłem w tej grupie, więc to jest takie. Natomiast jeżeli chodzi na przykład o mnie, no to ja, jeżeli zabijam kogokolwiek na klasiku, to jest to osoba, którą nie stream snipuję, więc jakby jeśli o to chodzi, no to jakby tak to wygląda. Natomiast z drugiej strony ta osoba, powiedzmy, była jedna taka sytuacja, gdzie zabijałem sobie parę osób Gdzieś tam biegałem sobie po Ashenvale, zabiłem parę osób. Te osoby pochodziły po Twitchu, znalazły mój stream na Twitchu, a następnie chodziło i mnie zabijało w momencie, gdy ja byłem gdzieś tam w jakiejś jaskini, czy gdzieś tam moby mnie atakowały, zabijali mnie i jeszcze argumentowali, że gankujesz low leveli i coś tam. Ja mogę gankować low leveli. Ty możesz gankować low leveli. Możemy razem gankować low leveli. Nie ma nic z tym problemu. Natomiast jeżeli robisz to oglądając czyjegoś streama, to w tym momencie po prostu cheatujesz i zachowujesz się niefajnie. I to jest mniej więcej to, co chciałem przekazać Wam, jeśli chodzi o stream sniping. Sama idea blacklisty nie jest idealna, jest jakby strasznie ekstremalna i z jednej strony, czyli ludzi, którzy popierają to, i z strony ludzi, którzy tego nie popierają. Stream sniping absolutnie nie jest fajny, dlatego że jest to po prostu przyzwalanie na cheaterstwo. Natomiast z drugiej strony benefity płynące ze streamowania też nie są fajne według mnie. Przyjmowanie golda od widzów, proszenie ich jakoś nadgminnie o pomoc i tak dalej, i tak dalej, również można po prostu jakby podciągnąć pod cheating, bo w innym wypadku nie byłbyś w stanie tego zdobyć. Co sądzicie na ten temat? Napiszcie na dole w komentarzach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Temat po prostu mam nadzieję, że jakoś wyczerpałem. Tu macie kolejne filmy. I proszę, żebyśmy jakoś podeszli do tego tematu tak mniej więcej wyrozumiale i jakoś tak ludzko, nie wbijajmy sobie, kurde, szponów w gardło i tak dalej, i tak dalej. Tylko staramy się rozmawiać i tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, papa, cześć!